Serwus YouTube, dzień dobry wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z Palionowa, widzowie. Naprawdę bardzo wam dziękuję za to, że ta seria się tak przyjmuje. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe. No i co, słuchajcie, żeby było więcej takich odcinków, to koniecznie stawcie łapkę w górę, ponieważ jak tutaj będzie, uwaga, bo teraz spore wyzwanie dla was jest rzucane. Jeżeli tutaj będzie 5000 łapek w górę, no to zrobimy coś miłego dla Szczypsona, w sensie miłego. No musimy go w końcu gdzieś zabrać, jakoś też pokazać coś od siebie, wiecie, o co chodzi, także no ja potrzebuję też wsparcia, żeby to zrobić, bo ja że jestem taka trochę nieśmiała, wiecie, o co chodzi, shy girl i tak dalej, także no koniecznie stawcie łapkę w górę, 5000 łapek w górę i to się będzie działo w następnych odcinkach. I co? I też zostawcie subskrypcję, ponieważ jak tutaj będzie dużo subskrypcji, to mi będzie naprawdę bardzo miło, ponieważ takich odcinków jak ten będzie jeszcze więcej, także koniecznie subskrybujcie i dzwonkujcie. A my zaczynamy, słuchajcie, dzisiejszy odcinek. Dowiedziałem się bardzo wielu rzeczy, muszę to z wami przedyskutować. Także co, zapraszam was do oglądania. Widzimy się już w Minecrafcie na Palionowie. Więc jesteśmy, widzowie, w Minecrafcie i co, ogólnie rzecz biorąc, tutaj w ogóle Dave i Szczypson bili przed chwilą i sobie tutaj pisaliśmy na czacie, nieważne, w każdym razie, słuchajcie, widzowie, moi kochani. Ogólnie to tak, jesteśmy w naszym domku, oczywiście przepięknym domku, w większości ten domek się spodobał, więc naprawdę jest mi mega miło, ponieważ na serio się strasznie starała, słuchajcie, z tym domkiem i tutaj chyba tego nie było akurat, ponieważ w końcu udało mi się ogarnąć ten enchanting, w sensie enchanting, no miejsce na enchanting, enchantingu jeszcze nie mamy, dlatego że ja jestem zbyt biedna na to, żeby tutaj mieć jakikolwiek enchanting. No i tak to właśnie wygląda, także no myślę, że spoko, słuchajcie. Całkiem możliwe, że niebawem będzie jakiś livestream, to wszystko zależy od mojego humoru, ponieważ dzisiaj mam na przykład egzamin za 6 godzin, za 6 godzin, widzowie, w sumie od tego, jak wy to oglądacie, to za 2,5 godziny, czyli o godzinie 18 piszę w sumie, mam ustny egzamin z filozofii, także proszę, trzymajcie wszyscy kciuki, ponieważ no zależy mi na to, żeby to zdać, także jeżeli go zdam, to będą live, jeżeli go nie zdam, to niestety live'ów nie będzie, będę miała depresję i tak dalej, bo naprawdę dużo czasu poświęciłam na naukę. W każdym razie nie będziemy gadać o takich, kurczę, nieważnych sprawach, ponieważ są tutaj sprawy ważne i ważniejsze. I uwaga, uwaga, jedną z tych ważniejszych spraw jest w ogóle ta skrzynka, której nie widziałam. O, list od Palionki, słuchajcie, przeczytamy go, ponieważ muszę wam też coś powiedzieć, o czym wam nie powiedziałam, także lecimy. Hejka Milki, miło spędziłyśmy czas ostatnio, co ty na to, żeby powtórzyć nasze spotkanie jeszcze raz? Musimy pogadać o wielu rzeczach i sama wiesz o czym, do zobaczenia, Palionka. I ogólnie rzecz biorąc tak, zabierzemy tą skrzynkę, żeby jej nikt czasem nie widział, dlatego że jak to wygląda? Sprawa wygląda w ten sposób, że ostatnio się spotkałam z Palionką, napisałam do niej, w sensie zostawiłam jej, wiecie, wiadomość i tak dalej, że czy nie chciałaby ze mną się spotkać. No bo ogólnie rzecz biorąc, ja wiem, jak to jest być no, nieliczną albo jedyną dziewczyną wśród chłopaków. Wiecie, o co chodzi, więc stwierdziłam po prostu, że no miło by było, gdybym się z nią spotkała, wiecie, o co chodzi, byłoby na pewno jej raźniej i w ogóle. No i też chciałam ją bliżej poznać, dlatego też się z nią spotkałam. No i tak to wygląda, że po prostu się tak troszeczkę zaprzyjaźniłyśmy chyba. No i tyle, słuchajcie, w temacie, jeżeli chodzi o Palionkę, także na pewno się z nią spotkam też, to kiedyś nagram, słuchajcie, nasze spotkanie, bo myślę, że też jest to bardzo ważne, jeżeli byłyby tu jakieś cięcia liczne, tak swoją drogą, jeszcze tak wprowadzę tutaj jeden wątek. Jeżeli byłyby to jakieś cięcia, to ja mam Okropny, przysięgam, że okropny katar. Nie wiem, dlaczego tak jest i czemu tak się dzieje, ale takie są fakty. Pisze jeszcze ktoś do mnie. Pozdrawiam serdecznie Anię. I ogólnie to, tak jak mówię, no jakby było jakieś cięcie, jakbym mówiła przez nos, to wybaczcie, naprawdę przepraszam, no jest ciężko. Nie ukrywam, że jeżeli ktoś też ma katar, to napiszcie w komentarzu, kto z was ma katar. Dobra, więc tak, tutaj w ogóle sobie chłopaki coś piszą. I ważna sprawa, ponieważ to jest w ogóle najważniejsza rzecz w dzisiejszym odcinku do zrobienia. Doszły mnie słuchy na moim Instagramie, milkacz przez 2, polecam obserwować, że pan Szczypson mnie śledzi i podgląda. Jakby nie wiem, na ile to jest prawda, ale jest to mega, uber dziwne. <laughs> Nie, kocham to, że oni sobie piszą tutaj. Dobra, nieważne, w każdym razie. Jest to uber kurczę dziwne. Dlatego, że jakby ja myślę, że nie mam niczego do ukrycia i tak dalej. A tak na Instagramie mi parę widzów napisało, że no kurde, jest tam problem, bo Szczypson cię śledzi i w ogóle. A ja takie: what? I jak on mnie śledzi? Więc słuchajcie, dzisiaj musimy to wszystko, wiadomo, ogarnąć. Także mam nadzieję, że jest w ogóle noc, więc troszeczkę kiepsko. I też powstała jedna nowa rzecz. Czekajcie, ja zresztą zaraz tutaj pójdę tędy, bo tutaj chyba jest Szczypson gdzieś. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Nie chciałabym na niego natrafić, ponieważ no, mam tutaj swoje teraz plany do zrobienia. Muszę go po prostu sprawdzić, ponieważ to, że ten fakt, że on mnie tutaj może śledzić, no halo! Ja nie mam nic do ukrycia, więc nie wiem, dlaczego on mi tutaj nie ufa. Także musimy to, słuchajcie, ogarnąć, więc słuchajcie, lecimy oczywiście tutaj i mówiliście mi, pisaliście mi, że powstał tutaj jakiś stragan od Szczypsona. Ja bym chciała tego sprawdzić, ponieważ to mi się tak trochę nie podoba. Także zauważmy, dobra, mamy tutaj ten stragan, to jest to, całkiem ładny w sumie, dwupiętrowy, okej. Pod tłustym tostem, otwarcie wkrótce. Okej. Całkiem ładny, no nie będę ukrywać, że nie, ale zobaczymy, co jest w środku, ponieważ to jest też dosyć ciekawe. Mam nadzieję, że nikt mnie nie widział, więc tak. Mamy tutaj w ogóle sporo beczułek i nie wiem, czy one są tutaj ozdobnie postawione, czy też w nich może coś być. Wiecie, o co chodzi? Tutaj może coś być, jakby wszystko jest możliwe, więc ja tak to szybko tylko przejrzę. Okej. No ale jak mówię, no kurde, słyszałam, że w chwili był w moim domu i tak trochę dziwna sprawa. Okej, to jest bardzo dziwne. To jest totalnie dziwne. Tu mam jakąś mapę. I tu jest dom Palionki. W ogóle, co jest z tą górą? On jest tak śnieżna? What? Co jest? Ale tak, czekajcie, bo tutaj ma całkiem dobry widok na tą palionkę. Ej, ja nie widziałam, że ta góra taka jest. I widok na mój domek. Okej, to jest trochę podejrzane, ale dobra. Przymknę na to oko, przymknę na to oko. W ogóle ta cała stragan jest troszeczkę podejrzana, ale spoko. Co tu się stało w ogóle z tą górą, powiedzcie mi? Czy ona nie była tak zaśnieżona, co nie? Kurde, ja teraz nie wiem, widzowie. Szczerze? To nie wiem.
Okej, trochę dziwna sprawa, tego się akurat nie spodziewałam. Zresztą w ogóle zastanawiam się, co robić z tym domem. Nie wiem, czy go dać Palionowi, czy co, w ogóle muszę się z nim w końcu jakoś spotkać, cokolwiek. Nie ma go niestety teraz na serwerze, więc tego nie zrobimy, no ale przydałoby się coś takiego zrobić. W każdym razie, tak jak mówię, no jest ten stragan dosyć dziwny. Ta góra jest dziwna, to w ogóle po pierwsze. Po drugie, ten stragan też jest troszeczkę podejrzany. Nie podoba mi się też, że on mnie tutaj, kurde, podglądał i śledził. Mega dziwne. Ja tutaj, kurde, już powiedziałam, że jak to będzie 5000 łapek, to zabierzemy go na jakąś, nie wiem, randę, zobaczymy co, ale kurde, tutaj, no nie wiem, widzowie, no ja teraz nie wiem, czy on zasłużył po prostu, jak tutaj mnie podgląda faktycznie. Zobaczymy, czy on tam jest w domku, jest w domku. Ja tak nie chcę za bardzo też wyjść na taką podglądaczkę, wiecie co chodzi. Dobra, nie będziemy do niego iść. Ja się troszeczkę boję, wydaje mi się, że to jest zły pomysł. Także nie wbijamy tam, ale co? Ale wbijamy sobie do siebie. No i zobaczmy, czy tutaj coś się w ogóle zmieniło. W sensie, czy tutaj jest wszystko w porządku. Mam nadzieję, że tutaj... Jezu, co ja zrobiłam? Że tutaj nie ma żadnych pułapek, w sensie wiecie o co chodzi. Jakby tak szukam miejsca, które on by mógł na przykład znaleźć, nie wiem, może coś tutaj podmienić czy coś. Sama nie wiem w sumie, widzowie. Kurczę, naprawdę ciężka sprawa. Tutaj w ogóle, tutaj wydaje mi się, że to byłoby dobre miejsce na tajną bazę naszą, tak swoją drogą. Także i piszcie, co o tym myślicie. W ogóle jakoś tak ściemniła mi się teraz kamerka. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale nieważne. Tutaj jest wszystko tak, jak było. I mam wrażenie jakieś, w sensie chyba mi to pisaliście nawet, co jest wszystko w porządku, że on był na górze w magazynie i przeszukiwał każdą moją skrzynkę. No i to tak trochę wiecie, no kurde, dlaczego on to miałby robić? Przecież ja naprawdę nic nie ukrywam, więc jakby nie wiem, nie rozumiem tego totalnie i to jest strasznie dziwne. Ale to ja nawet w tych skrzynkach nic nie mam jeszcze, muszę to poprzekładać sobie temy, ale strasznie mi się tego nie chciało robić. W każdym razie no trochę dziwna sprawa, Szczypson, nie wiem, dlaczego on mi tutaj chciał podglądać. Możecie mi napisać to wyjaśnić w komentarzach, dlaczego było i byłoby mi naprawdę bardzo miło. No i co? I tyle, kurde, no. Strasznie, strasznie dziwne. Nie wiem, jeszcze mamy, słuchajcie, do zrobienia jedną rzecz, musimy odpisać palionce. Także, ale ja nie mam, kurde, książki i atramentu, mam tylko ten świecący. O nie, chyba nie mam książki, żeby jej odpisać. Znaczy książkę będę miała na pewno, na luzie się zrobi, ale tą książkę z piórem, no chyba nie będę miała. No jak my jej odpiszemy teraz, widzowie? Chciałam jej, kurczę, odpisać. Ale dobra, to pójdziemy niej po prostu w następnym odcinku i jak zaskoczymy ją, zrobimy taką baby niespodziankę, wiecie o co chodzi, tak myślę, bo chciałabym się z nią spotkać w końcu, także może w następnym odcinku się z nią spotkamy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, słuchajcie, to wszystko przed nami. A wasze zadanie w komentarzach napiszcie, co jest 5 ze Szczypsonem. W sensie, czy on coś znalazł u mnie podejrzanego, albo coś czy on coś ukrywa, może on coś przede mną ukrywa. Sama nie wiem, widzowie, naprawdę sama nie wiem, ciężka sprawa. Trudne czasy nas nadeszły, no cóż tutaj więcej mówić. I co chcecie? Widzimy się jutro o godzinie 15:30, tak jak codziennie. Mam nadzieję, że będziemy się jutro widzieć, dlatego że to wszystko zależy od mojego egzaminu dzisiejszego z filozofii, także trzymajcie mocno za mnie kciuki. No i co? Miejcie się ciepło, życzę wam miłego dnia, wieczoru, w zależności, w której godzinie to oglądacie. Pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, ponieważ to bardzo ważne. Do zobaczenia, widzimy się później, trzymajcie się ciepło i papa, do jutra.